Moi drodzy, pragniemy rozważyć to Boże Słowo, odpowiadając na nie. Tak jak Maryja odpowiedziała wtedy, kiedy anioł przekazał jej Słowo Boga, kiedy Bóg ze swoim życiem i darami tych dzieł, które chciał zrealizować właśnie przez Maryję, napełnił jej życie, a ona się na to zgodziła. Nie tylko w jednym akcie decyzji, ale mając to przekonanie, że ten dar macierzyństwa przecież będzie trwał na zawsze. Dzisiaj stajemy w tych tekstach Pisma Świętego i czytanych, i śpiewanych wobec obrazu Boga jako oblubieńca i oblubienicy, jaką był naród wybrany, prorok Ozeasz w pierwszym czytaniu, jaką jest Kościół dla Chrystusa w tajemnicy Nowego Przymierza. Znamienne jest, kiedy Bóg przez Ozeasza mówi, że poślubi sobie tę oblubienicę, każdego z nas. Po pierwsze na wieki, że ta miłość jest wierna, jest trwała, jest nieodwołalna. Jakże potrzebujemy odnowienia właśnie tej wierności i wieczności Bożej miłości. Dalej Bóg mówi, poślubię przez sprawiedliwość i prawo. Sprawiedliwość jest tym szacunkiem dla dobra. Jakże niesamowicie ważne albo wręcz fundamentalne jest właśnie w tej więzi miłości oblubieńczej ta wspólnota dobra, ta troska o to, aby odczytać, uszanować, przyjąć i chronić to, co jest dobre. Jak ważne jest, aby w taki sam sposób na to patrzeć. Sprawiedliwość i prawo. Potrzebujemy tego punktu odniesienia, potrzebujemy tej jasności, aby w tym, co przeżywamy, rzeczywiście jednym głosem, poprzez jedną wspólną troskę o to się troszczyć, rozwijać i chronić. Czy ten czas pielgrzymki, to co jest darem człowieczeństwa i naszej ludzkiej wspólnoty, nie pokazuje, co tak naprawdę jest dobre? Czego tak naprawdę my potrzebujemy do tego, aby jako ludzie być szczęśliwi?
Tyle spraw żeśmy zostawili. Tyle możliwości żeśmy zostawili. Czy nie jesteśmy szczęśliwi? I nie mam na myśli tylko tańców, które tutaj miały miejsce. I nie mam na myśli uśmiechniętego oczu na wielkość kotleta, który dzisiaj był. Czy na smak drożdżówki, czy jagodzianki. Ale na to, co niesie więź, co niesie wspólnota. Jakże to jest wyjątkowe, jakże to jest potrzebne. Jakże warto to zanieść dalej. Bóg mówi: poślubię Ciebie przez sprawiedliwość i prawo. Odkrywamy to, odczytujemy, bo Bóg nam to pozwala odczytać. I właśnie poprzez to, co jest tym darem człowieczeństwa i wspólnoty. Ale również idąc dalej, poślubię przez miłość i miłosierdzie. Miłość jako troska o dobro. I Bóg nam to objawia, bo przecież przyjmujemy Jego miłość i Jego troskę. To, co zostało przecież ofiarowane i wskazane, jeżeli chodzi tutaj chociażby o tę modlitwę rozpoczynającą dzisiejszą mszę i wpisaną w życie Edyty Stein, Teresy Benedykty od Krzyża, pochodzenia Żydówka, wyjątkowy filozof, myśliciel, zadziwiający świat i tych, którzy ją znali. Ale odnalazła pełnię swojego życia, a więc pełnię tej miłości, a więc pełnię dobra. Właśnie w Bogu, właśnie w tym, co przyniósł Chrystus. I temu oddała się całkowicie, stając się karmelitanką, a później ponosząc śmierć męczeńską, a dzisiaj jest 80. rocznica tej śmierci. I to jest ten wyjątkowy czas, a jednocześnie ta tajemnica właśnie Boga, który mówi: poślubię Cię przez miłość, bo przecież tego potrzebujesz, przecież to niesiesz. Przecież ja Ci to ciągle przypominam w każdym słowie, jakkolwiek byśmy go nie rozważali, ale i przez miłosierdzie, kiedy ta miłość jest zagrożona, kiedy wydaje się, że ludzie jej nie dostrzegają, że jej nie szanują, że i my nie potrafimy do końca ją przeżyć w taki sposób, jak powinniśmy, nawet jakbyśmy chcieli. To Bóg staje i mówi: ale przecież ja Cię poślubiłem, ja jestem z Tobą, ja to odnowię. Bo później mówi: poślubię Ciebie przez wierność.
I to jest ten wyjątkowy dar, który dzisiaj chcemy odnowić jako ci, którzy chcą być wierni dla Boga. A odpowiedź na to, gdzie jest źródło tej wierności, albo przestroga, gdzie jej nie ma tego źródła, jest w tej dzisiejszej Ewangelii, w tej przypowieści o tych 10 pannach. Ja już to chyba wspominałem, ale żeby była pełnia myśli. Tak naprawdę kilka lat temu dopiero gdzieś znalazłem komentarz, który tłumaczył, o co chodzi z tymi pannami. To nie są druhny z psalmów, bo druhny są towarzyszkami oblubienicy. Te panny to są domowniczki oblubieńca. Po zaślubieniu, zanim zbliżyło się wesele i zanim oblubieniec udał się do domu oblubienicy, właśnie przychodzi ten moment, kiedy potem wraca z nią i prowadzi ją do swojego domu, a panny są tymi zwiastunkami tego piękna, tego bogactwa, przede wszystkim dobroci, miłości, wierności, miłosierdzia, pokoju i jedności tego domu oblubieńca. Tego wszystkiego, co jest ofiarowane przez zaślubienie. I oczywiście obecni tu małżonkowie mogą sobie uświadomić i przypomnieć, jak to było, kiedy się weszło do domu oblubieńca. Ale my bardziej dzisiaj chcemy to przyjąć. Jako ci, którzy próbują odczytać tę dzisiejszą przypowieść i siebie zobaczyć w tej posłudze tej panny. Drodzy panowie, nic nie przeszkadza, że się płcie nie zgadzają. Bo ostatecznie Bóg nas wysyła również, jako tych, którzy mają być właśnie tymi zwiastunami tego Jego domu, domu wierności, domu miłości, miłosierdzia, sprawiedliwości. To jest nasza odpowiedź. To wyjście i ta płonąca lampa naszego życia, naszej wiary. Oczywiście one wyszły, my też wyszliśmy. I nie chodzi tylko o doświadczenie pielgrzymki, ale naszego życia i tego, że się przyznajemy do Boga, chcemy się przyznać, szukamy tego, próbujemy poznać i zrozumieć. Ale ta przypowieść, ona właściwie jest troszeczkę aż tak abstrakcyjna. No po co aż czekać do północy? Nie mógł wcześniej pójść i wcześniej wrócić? Wyjątkowy znak. Właśnie, żeby być świadkiem tej wierności i wytrwałości. Dlatego chcemy to odnowić, dlatego ta Eucharystia, dlatego adoracja, dlatego nasze sakramenty.
Ale jednocześnie ten moment, też właściwie zaskakujący, kiedy zaczynało im brakować tej oliwy, to nikt nie powiedział, to wróć do domu i tam będziesz jeszcze po drodze czekać. Idź do kupujących. Warto nie tyle szukać w świecie, ale u Boga. To wszystko, co będzie umocnieniem, co będzie sprawiało, że to, co my ofiarujemy innym, rzeczywiście będzie znakiem Bożej miłości, Bożego życia i będzie do tego prowadziło. I to wszystko rozważając, przyjmujemy jako dopełnienie tej naszej refleksji nad liturgią Słowa i szukamy tej naszej wierności i naszej odpowiedzi. Maryja usłyszała od anioła, że Duch Święty stąpi na nią, moc Najwyższego ją osłoni, a święte, które się z niej narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. Odnówmy i my właśnie tę obietnicę, bo ostatecznie ona właśnie do tego się sprowadza. Bóg staje i mówi: moja moc miłości jest w Tobie. I ona Cię będzie nieustannie otaczała, bo Cię poślubiłem przez wierność. Bądź tym, kto będzie to chronił. Bądź tym, kto dzisiaj odpowie Bogu: dziękuję za to. Chcę to przyjąć, chcę tym żyć. A jak mnie wyprowadzisz? Po to, aby innym dać świadectwo o tym, jaki jest Twój dom. To będę przygotowany i przygotowana. To będzie również moja odpowiedź. Przez to, że wyjdę, przez to, że wytrwam, przez to, że będę niósł w sobie tę moc Bożej łaski, którą wyraża ta oliwa. Niech ta Eucharystia nas w tym odnowi, niech umocni. I niech to wołanie oblubieńca nas nigdy nie zaskakuje, ale będzie dla nas źródłem nadziei, że Bóg jest, prowadzi i zwycięża. Amen.